Witam was wszystkich na kolejnym filmie na, now- na moim kanale. I dzisiaj będziemy obsiewać po prostu pola. <coughs> To już trochę to ogarnęliśmy. Kawałek tego gospodarstwa. Jeszcze dużo roboty jest. Wiem, że zaraz kury za mną będą latać. Dobra, lecimy. To są moje nasiona, nic nie kupowałem, bo nie musiałem, jak na razie. Zobaczymy, ile tego wyjdzie. I pierwsze pole najmniejsze skończone. Musimy lecieć na kolejne, będziemy obsiewać to po kolei. Dużo pomysłów tutaj jest, ale <laughs> mało można zrealizować. I to też przez to, że mam bardzo mały po prostu fundusz, tak? Oj, chyba jeszcze ze dwa staki będzie trzeba to kupić tych nasion. Ale jak już obsiejemy raz, to będziemy mieć ciągle to, także... Także zaczekajcie chwilę, ja pójdę się liczę. Dobra, to kupiłem dwa staki, ale muszę iść do domu właśnie przez te szkielety, co właśnie przed chwilą widziałem.
I w ogóle dziękuję wam. <clears throat> Tak to nagrywam, to mam chyba z sześćset siedemnaście subskrypcji. To nabrałem za kanał, to serio mówię. Miałem nadzieję, że miałem nadzieję, że dobijemy pięćset subskrypcji do końca tygodnia. Dobiliśmy jakieś pięćset pięćdziesiąt. Mamy poniedziałek. Jak to nagrywam, mamy ponad sześćset. Że się ja potem się rozliczę z tym gościem, od którego to wziąłem. Kurde, nie można. Dużo nasion tutaj pójdzie. Nie ma, ale chyba jeszcze jeden stak będzie trzeba co kupić. Prawie się nic nie zniszczyło pode mną. Wystarczy mi chyba. Tu jakaś jama jeszcze jest. Te drogi coraz bardziej i coraz gorzej wyglądają. Kiedyś to one wyglądały dobrze, ale teraz... Tak. Nie wiem, czy będzie trzeba to kupić jeszcze stak czy dwa nawet.
Ale na pewno tanio to nie będzie kosztować. Dobra, <laughs> przerywam i idę jeszcze raz do tego samego. Dobra, już wróciłem z dwoma stakami. Jak to się do końca, to znowu do niego pójdę się rozliczyć. To jest chyba największe moje pole, jakie mam. Przez to, że ono jest dosyć długie, szerokie tak nie za bardzo jest, ale szerokie tak samo jak tamte przedostatnie, które obsiewałem. Mam nadzieję, że sąsiad w tym czasie kolejnego listu mi nie wysyła z grybami. I to wszystko. Dobra, idziemy. Bardzo dużo tego poszło, ale się opłacało przynajmniej tak. <coughs> Dobra, idziemy już do domu. Dobra, przerwę na chwilę, muszę się z tym gościem rozliczyć. Dobra, ja się z nim rozliczyłem już, no dobra. Pięć wziął. Czy to dużo, czy to nie, nie wiem. Ale jeszcze pewnie nawóz będę musiał od kogoś odkupić. I tak dalej. Trochę hajsu wydam. Nie wiem, czy kolejne drzewa wycinać, czy, czy co robić. Teraz będę musiał stąd powycinać. <laughs> Te wielkie to na oddzielnym odcinku będę wywalał. Dobra, skraftuję tylko jeszcze jedną siekierę. I możemy iść.
To jest te duże, okej. Czyli te. Okej, zaczynamy ciąć. To jest już pewnie od tego dużego drzewa. Jeszcze zostało raz, dwa, trzy, cztery drzewa w jednym miejscu, w tej w kupie. Teraz te. To zaraz te krzaczory się będzie <coughs> wycinać. Z najbardziej zaniedbanego gospodarstwa jak na razie. O co wyszło? Jeszcze zdążymy te krzaki powycinać. Te duże będzie trzeba wyciąć na którymś odcinku. A z tymi kwiatami to ja mam pomysł. Zmienić się na barwnik i gdzieś sprzedać. Czy zdążę wyciąć? Chyba tak. Ostatnie drzewo, które na tym odcinku pewnie wytnę. Jabłko się przyda.
Idziemy do domu. Do zobaczenia w następnym odcinku.